Witajcie, Moji przyjaciele! Dzisiaj mam dla was kolejną historię o naszych najzabawniejszych i zarazem najmniejszych bohaterach YouTube Mojipopsach. Dzisiaj wybierzemy się na piknik. Tak, tak, idziemy sobie coś przekąsić. No jasne, nie może zabraknąć lodów. Tak, czekoladowych, truskawkowych i we wszystkich smakach. <laughs> Ja również za nimi przepadam. Mamy jeszcze więcej smakołyków. Tak, mamy jeszcze to smakowite ciasto i świeżutki koktajl. Wiedziałam, że ci zasmakuje. <laughs> A tutaj mamy coś dla wielbicieli słonych przekąsek. A teraz należałoby przedstawić wam kolejne Mojipopsy. Snuggles jest niesamowicie szczęśliwy, że może się z wami zapoznać. Przesyła wam moc buziaków. A oto nasza kochana Flowey. To bardzo elegancki kwiatek. Dobrze wiedziała, że dzisiaj będzie słoneczna pogoda, dlatego założyła te bombowe okulary. Naprawdę świetnie w nich wyglądasz. Aj, Lio chyba sobie właśnie nabił niezłego guza. Wszystko dobrze, Lio? Wow, Moji przyjaciele, widzieliście to? Lio właśnie zmienił kolor na niebieski. Teraz zamiast ciepła wysyła on zimno. Tak, tak, ubierzmy się cieplej. Czapeczka, szalik. Ten, nie płacz, z pewnością Lio może to naprawić. Prawda, Lio? Proszę, najwyraźniej guz, który sobie nabił, przestał go już boleć. Widzicie, jak pęka ze śmiechu? Mojipops, spójrzcie! Lio wyczarował śnieg! Pada śnieg! Niestety musimy odwołać nasz piknik, ale zawsze możemy wybrać się w góry. Ja też uwielbiam śnieg. No więc może sobie teraz zjedziemy na nartach. Wszyscy mają dobrze zapięte narty, bo później mogą się odczepić, no i dopiero będziemy mieli problem. No tak, prawie już o tym zapomniałam. Czeka na nas kolejna historia. Oto kolejne Mojipopsy. Ach, co za emocje! Padło na kolejnego brokatka.
Przedstawiam wam Rokiego, to Mojipop Rakieta. Uwielbia podróżować, przede wszystkim do samych gwiazd. Tak, tak, Roki może odwiedzić cały kosmos. Na pewno wyśle nam pocztówkę, jak już dotrze na miejsce. A tutaj wita nas Slurpi, pasjonat deskorolki, najbardziej skoczny z Mojipopsów. Umiesz też jeździć na nartach? Ach, no tak, jazda na nartach niech wchodzi w grę, bo ten śnieg. No ale masz przecież kółka. Zobaczymy, czy dasz radę. Oto nasze szalone Mojipopsy. Uwaga na wzniesienia. Slurpi robi niesamowite akrobacje. Czyżby Roki doleciał już do samych gwiazd?
Moji Pops, Moji Pops, having fun. Moji Pops, Moji Pops.